Zacznijmy od podstaw. Psycholog, psychoonkolog. Czym się psycholog różni od psychoonkologa?
Psycholog to osoba, która ma ukończone 5-letnie studia magisterskie z zakresu psychologii. Psychoonkolog może być psychologiem, ale nie musi. I to jest osoba, która ma jeszcze dodatkowo ukończone roczne podyplomowe studia z zakresu psychoonkologii.
Czyli psychoonkologia to jest ta dziedzina, gdzie się zajmujecie wsparciem i towarzyszeniu pacjentowi w momencie, kiedy dowiaduje się o chorobie nowotworowej.
Tak, to jest towarzyszenie, to jest wsparcie, ale to jest też psychoedukacja, to jest też angażowanie się w szerzenie profilaktyki zdrowotnej.
Mhm. No to od samego początku. W momencie, kiedy się okazuje, że zgłasza się do ciebie pacjentka, która świeżo co dowiedziała się o tym, że niestety, ale ma nowotwór. Co się z taką osobą dzieje i w jaki sposób ona sama sobą może się zaopiekować właśnie przy wsparciu psychoonkologa?
Czy przede wszystkim na początek potrzebny jest czas. Otrzymanie diagnozy, ja to nazywam, że to jest takim kijem baseballowym w głowę. Pierwsze dni to jest tak naprawdę okres rozpaczy, takiego buntu. To jest czas, kiedy trzeba się rzeczywiście wypłakać, wykrzyczeć, wytupać, jeżeli tylko czujemy, że jest to nam potrzebne.
Czy to jest też taka trochę żałoba?
Tak, tak, wręcz mówimy, że jest to pewnego rodzaju żałoba po utraconym zdrowiu. I przechodzi się dokładnie przez te same etapy, które przechodzą osoby, które straciły kogoś bliskiego, bo tutaj po prostu tracimy zdrowie i trzeba się z tym pogodzić.
Jak długo taki etap może trwać?
Nie ma reguły tak naprawdę, to jest bardzo indywidualne. Są osoby, które popłaczą czy powściekają się przez jeden dzień, dwa, albo przez kilka godzin i już są zwarte i gotowe do tego, żeby działać, a będą osoby, które tak naprawdę w tej rozpaczy zostaną.
Mhm.
I one będą cały czas, będzie im się trudno pogodzić, będą wściekłe, że ta choroba je spotkała i będą cały czas zadawały pytanie, dlaczego ja.
Mhm. No i w momencie, kiedy się okazuje, że już tą żałobę zaczynamy przeżywać, czy to jest właśnie dobry moment, żeby skierować swoje kroki do psychoonkologa?
Tak naprawdę w każdym momencie, w którym czujemy, że sobie gdzieś nie radzimy, że choroba przytłoczyła, że ta informacja sprawiła, że nie dajemy sobie rady, to jest moment, w którym warto skorzystać z pomocy, czy psychoonkologa, czy psychologa, czy psychoterapeuty tak naprawdę, bo tu wachlarz jest dość szeroki. Natomiast faktycznie psychoonkolog to będzie ta osoba, która jest osadzona w tym temacie, cały czas ma styczność z osobami, które chorują, więc myślę, że to jest najlepszy kierunek.
No i jak samym sobą się zaopiekować w momencie, kiedy dostajemy diagnozę?
Przede wszystkim być dla siebie wyrozumiałym i dobrym. Dać sobie trochę czasu, pozwolić sobie na to, żeby przeżyć te wszystkie emocje. To, co ja często słyszę, to takie stwierdzenie, że ja nie mogę płakać, ja się muszę wziąć w garść. Nieprawda. Jeżeli czujesz, że potrzebujesz, żeby popłakać, płacz. Czujesz potrzebę, żeby pokrzyczeć, zrób to. Czujesz potrzebę, żeby milczeć, to milcz.
Ale to jest ciężko zrobić w momencie, kiedy cały czas słyszymy, że teraz musimy walczyć, musimy się wziąć w garść i walczyć z tym nowotworem.
Tak, to jest to, co dostajemy tak naprawdę od otoczenia, od bliskich, od osób, które chcą wesprzeć tego, który choruje. I tutaj też ważne jest, żeby jednak bliskie osoby też w tym zakresie edukować i pokazywać, że to, że ta osoba, która choruje, płacze, że jest przygnębiona, ona ma prawo się tak czuć. Pozwólmy jej na to. Bo takie nastawianie ciągle musisz walczyć, dawaj, dasz radę, weź się w garść, tak naprawdę zamyka i odbiera tej osobie, która choruje, przestrzeń do takiej otwartej komunikacji, do możliwości, żeby powiedzieć, co się tak naprawdę rzeczywiście w niej dzieje.
W momencie, kiedy mamy ten moment buntu, niezgody, przychodzi akceptacja i co wtedy?
I mamy spokój. Mamy spokój i działamy. Chociaż wiele osób, które nawet zatrzymują się gdzieś na którymś etapie tego godzenia się, czy nawet na etapie buntu, czy rozpaczy, też podejmują oczywiście leczenie. Natomiast ta akceptacja to jest to, co będzie przynosiło nam spokój. To, co będzie pozwalało w miarę normalnie funkcjonować w trakcie całego okresu leczenia.
Jak prowadzisz swoich pacjentów do właśnie miejsca, w którym czują akceptację?
Oj, to jest <laughs> takie bardzo trudne pytanie, dlatego że tak naprawdę wszystko zależy od tego, z czym ktoś do mnie przychodzi, jakie są jego pierwsze przemyślenia, jakie są emocje, które towarzyszą, też co już przeżył do tej pory, bo pamiętajmy, że różne wydarzenia, które w naszym życiu nas spotykają, one budują nasze zasoby do radzenia sobie w przyszłości. I z tymi zasobami też my jesteśmy, więc to jest wszystko to, co ja też muszę zobaczyć, przyjrzeć się, poznać historię tak naprawdę osoby, która do mnie przychodzi i dopiero konkretnie pod daną osobę planujemy, w jaki sposób ta praca będzie wyglądała.
Ja wiem, że teraz pytanie, które zadam, będzie bardzo trudne w udzieleniu odpowiedzi, ale spróbujmy się z tym zmierzyć. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że mamy dziewczynę, która jest z małej miejscowości albo na przykład ze wsi i nie ma możliwości spotykać się z psychoonkologiem. Jak ona może w momencie, kiedy dostanie taką diagnozę, spróbować sama sobie poradzić z tym natłokiem uczuć i emocji, które ją w tym momencie zalewa?
To pierwsza rzecz to zaprzestanie czytania zawartości internetu.
Czyli doktor Google nas nie wyleczy.
Oj nie, <laughs> zdecydowanie nie. I niestety tutaj pacjenci znajdują przeróżne informacje, które później lekarz musi obalić, a nie zawsze pacjenci chcą później słuchać. Więc przede wszystkim odkładamy internet.
Po drugie, dajemy sobie czas i też warto spojrzeć, kto jest w otoczeniu. Czy są jakieś wśród bliskich, wśród rodziny czy przyjaciół osoby, które mogą pomóc, przy których można się wygadać, wypłakać, które właśnie nie będą cały czas dawaj, dawaj, dasz radę, ty na pewno sobie z tym poradzisz, weź się w garść. Żeby mieć przestrzeń do swobodnej rozmowy, do swobodnego wyrażenia tego, co się dzieje. Ale też pamiętajmy, że wielu psychologów, psychoonkologów, psychoterapeutów pracuje też online teraz. Więc tak naprawdę ten dostęp do opieki psychoonkologicznej jest coraz lepszy. Nawet jeżeli nie ma fizycznie na miejscu psychoonkologa, to można się też z nim skontaktować przez internet, czy skorzystać z grup i forów internetowych. Tylko tutaj z taką uważnością ogromną na siebie, bo będą osoby, którym fora, grupy będą bardzo pomagały, bo jest to, nie ukrywajmy, jest to ogromne źródło informacji i też wsparcia, ale będą osoby, które na przykład przeczytają jakąś smutną historię, która pojawi się na forum i jeszcze bardziej im to tak naprawdę zaszkodzi. Więc tutaj przy korzystaniu z takich dobrodziejstw internetu zdecydowanie z ogromną uważnością na siebie.
A w momencie, kiedy dostajemy diagnozę, no, niektóre osoby się wstydzą, niektóre się trochę boją powiedzieć o tym rodzinie, przyjaciołom, zmierzyć się w ogóle z rzeczywistością taką na zewnątrz, bo do tej pory chodziłam do pracy, a za chwilę nie będę mogła, bo na przykład będę miała chemię, bo będę miała operację, naświetlanie, masę innych zabiegów z tym związanych. Jak sobie z tym aspektem poradzić, też jak powiedzieć swoim współpracownikom lub rodzinie o tym, co się z nami dzieje?
Wprost. I powiedzieć zupełnie normalnie. Nie róbmy tak naprawdę z choroby nowotworowej tabu i nie kreujmy, że ona jest czymś takim strasznym i tak dalej. Normalnie rozmawiamy, normalnie mówimy, informujemy. Oczywiście nie robimy tego przez telefon, zdecydowanie najlepiej osobiście, chyba że odległość nam to uniemożliwia. Po prostu taką informację przekazujemy w spokojnej, rzeczowej rozmowie. Słuchajcie, sytuacja wygląda tak i tak, diagnoza jest taka i taka, przede mną leczenie, które będzie wyglądało tak i tak. Zwyczajną, spokojną rozmową.